Dzień dobry, moi drodzy. Witajcie w tej pięknej chwili porannej modlitwy, gdzie możemy wspólnie stanąć przed Bogiem i otworzyć nasze serca na Jego łaskę. Bądźcie świętymi, bo ja jestem święty. Mówi Pan w pierwszym liście Piotra, rozdział 1, werset 16. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co to naprawdę znaczy żyć świętym życiem? To nie jest wezwanie do doskonałości, której nie możemy osiągnąć, ale zaproszenie, by każdego dnia kroczyć w świetle Bożej miłości. W tej modlitwie będziemy prosić Boga, by pomógł nam żyć według Jego słowa, by nasze myśli, słowa i czyny odzwierciedlały Jego dobroć. Czy zdarza Ci się zaczynać dzień z pragnieniem, by być lepszym? Dla siebie, dla innych, dla Boga? Ta modlitwa pomoże Ci zbliżyć się do Niego, poczuć Jego obecność i znaleźć siłę, by żyć w zgodzie z Jego wolą. Jeśli jesteś z nami po raz pierwszy, proszę, polub ten film i zasubskrybuj kanał Serce Modlitwy. Twoje wsparcie pozwala nam docierać z Bożą miłością do serc na całym świecie. A teraz weź głęboki oddech, wycisz swoje serce i pozwól, by Bóg przemówił do ciebie w tej chwili. Boże nasz, Ojcze pełen miłości i miłosierdzia, stajemy przed Tobą z pokorą i wdzięcznością za ten nowy dzień. Dziękujemy Ci za dar życia, za Twoje światło, które rozjaśnia nasze ścieżki i za Twoją łaskę, która nas podtrzymuje. Ty jesteś źródłem wszelkiej świętości, a my, choć słabi i niedoskonali, pragniemy żyć w sposób, który przynosi Ci chwałę. Panie, Ty znasz nasze serca. Wiesz, jak łatwo ulegamy pokusom, jak często nasze myśli odbiegają od Twojej prawdy. Prosimy, pomóż nam kierować nasze serca ku Tobie. Naucz nas, jak żyć w czystości intencji, w prawdzie i w miłości. Niech każdy nasz wybór, każda decyzja, którą podejmujemy, odzwierciedla Twoją wolę. Boże, prosimy Cię o mądrość, by rozpoznawać, co jest dobre w Twoich oczach. W świecie pełnym hałasu i rozproszeń łatwo stracić z oczu to, co naprawdę ważne. Pomóż nam odróżniać dobro od zła, miłość od egoizmu, pokorę od pychy. Niech Twoje słowo, które jest lampą dla naszych stóp, prowadzi nas przez każdy dzień. Ojcze, Ty wzywasz nas do świętości, ale wiemy, że nie możemy osiągnąć jej sami. Daj nam siłę, by stawiać czoła wyzwaniom, które stają na naszej drodze.
Gdy pokusa przychodzi, przypomnij nam, że Twoja łaska jest większa niż nasze słabości. Jak mówi Pismo Święte w liście do Filipian, rozdział 4, werset 13. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Niech te słowa będą naszą tarczą i przypomnieniem, że z Tobą wszystko jest możliwe. Panie, prosimy, byś oczyścił nasze myśli. Czasem nasze umysły wypełniają się zmartwieniami, złością lub zazdrością. Naucz nas myśleć o tym, co jest prawdziwe, szlachetne, sprawiedliwe i czyste. Pomóż nam widzieć dobro w innych, nawet gdy jest to trudne. Niech nasze myśli będą pełne wdzięczności za Twoje błogosławieństwa i pełne nadziei na Twoją obietnicę. Boże, prosimy za nasze słowa. Wiesz, jak łatwo jest ranić innych nieostrożnym słowem, jak szybko możemy powiedzieć coś, czego później żałujemy. Daj nam łaskę, by nasze słowa były pełne miłości, zachęty i prawdy. Niech budują, a nie niszczą. Naucz nas mówić z cierpliwością i szacunkiem, nawet w trudnych sytuacjach. Niech nasze rozmowy odzwierciedlają Twoją łagodność. Ojcze, kieruj naszymi czynami. Każdego dnia mamy szansę być Twoimi rękami i nogami na tym świecie. Pomóż nam dostrzegać potrzeby innych. Sąsiada, który czuje się samotny, współpracownika, który potrzebuje wsparcia, czy nieznajomego, który czeka na gest życzliwości. Daj nam odwagę, by działać z miłością, nawet gdy wymaga to od nas poświęcenia. Panie, prosimy za nasze relacje. W rodzinach, wśród przyjaciół, w pracy, wszędzie tam, gdzie spotykamy innych, chcemy być odbiciem Twojej miłości. Pomóż nam przebaczać tym, którzy nas zranili i prosić o przebaczenie, gdy my zawiniliśmy. Naucz nas budować mosty tam, gdzie są podziały i przynosić pokój tam, gdzie jest niepokój. Boże, Ty jesteś źródłem wszelkiej cierpliwości. Wiesz, jak często tracimy spokój, gdy rzeczy nie idą po naszej myśli. Prosimy, daj nam łaskę, by przyjmować trudności z zaufaniem, że Ty masz dla nas plan. Naucz nas czekać na Twój czas, zamiast spieszyć się z własnymi rozwiązaniami. Niech nasze serca pozostają spokojne, wiedząc, że Ty jesteś przy nas. Panie, prosimy za tych, którzy czują się daleko od Ciebie. Może wśród nas są tacy, którzy oglądają ten film i myślą, że ich życie jest zbyt chaotyczne, by żyć w świętości. Przypomnij im, że Twoja miłość nie zależy od ich doskonałości. Ty kochasz nas takimi, jacy jesteśmy i zapraszasz nas, byśmy wrócili do Ciebie.
Daj im odwagę, by zrobili jeden mały krok w Twoją stronę. Ojcze, dziękujemy Ci za Twoją nieustanną obecność. Dziękujemy, że nigdy nas nie opuszczasz, nawet gdy błądzimy. Prosimy, pomóż nam żyć każdym dniem z wiarą, że Twoja łaska jest wystarczająca. Niech nasze życie stanie się modlitwą, która przynosi Ci chwałę i prowadzi innych do Ciebie. Zanim przejdziemy dalej, zatrzymajmy się na chwilę. Weź głęboki oddech i poczuj Bożą miłość, która otacza Cię w tej chwili. On jest tutaj, gotowy poprowadzić Cię przez ten dzień. Niech ta modlitwa będzie początkiem Twojej podróży ku życiu pełnemu świętości i bliskości z Bogiem. Panie, w tej chwili ciszy i modlitwy pragniemy trwać w Twojej obecności, otwierając nasze serca na Twoje łaski. Dziękujemy, że jesteś Bogiem, który prowadzi nas ku świętości. Bogiem, który cierpliwie kształtuje nasze dusze. Twoja miłość jest jak strumień, który oczyszcza i odnawia. Kontynuujemy naszą modlitwę, prosząc, byś pomógł nam żyć każdym dniem według Twojego słowa. Boże, prosimy o łaskę pokory. W świecie, który często nagradza pychę i egoizm, naucz nas chodzić w cichości i prostocie serca. Pomóż nam dostrzegać, że prawdziwa wielkość płynie z służby innym, tak jak Ty służyłeś, myjąc nogi swoim uczniom. Niech nasze życie odzwierciedla Twoją pokorę, a nasze czyny świadczą o Twojej miłości. Ojcze, daj nam serca wdzięczne. Czasem zapominamy dziękować za drobne rzeczy, za ciepło porannego słońca, za uśmiech bliskiej osoby, za oddech, który dajesz nam w tej chwili. Naucz nas zauważać Twoje błogosławieństwa w codzienności. Niech wdzięczność staje się pieśnią naszych serc, która prowadzi nas bliżej Ciebie. Panie, prosimy za nasze wybory. Każdego dnia stajemy przed decyzjami, dużymi i małymi. Czasem boimy się wybrać źle, czasem działamy pochopnie. Daj nam mądrość, by szukać Twojej woli w każdym kroku. Niech Twoje słowo, jak mówi Psalm 119, werset 105, będzie lampą dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce. Prowadź nas, by nasze decyzje przynosiły Ci chwałę. Boże, Ty znasz nasze zmagania z grzechem. Wiesz, jak łatwo ulegamy pokusom, jak szybko odwracamy się od Twojej drogi. Prosimy, obdarz nas siłą, by oprzeć się złu. Daj nam odwagę, by prosić o przebaczenie, gdy upadamy, i łaskę, by powstawać z wiarą w Twoje miłosierdzie. Niech Twoja miłość przypomina nam, że każdy nowy dzień jest szansą, by zacząć od nowa. Panie, prosimy za tych, którzy nas otaczają.
Nasze życie jest splecione z życiem innych, rodziny, przyjaciół, współpracowników. Pomóż nam być dla nich światłem, które wskazuje na Ciebie. Daj nam cierpliwość w trudnych rozmowach, wyrozumiałość w konfliktach i miłość, która przekracza nasze własne ograniczenia. Niech nasze relacje będą miejscem, gdzie Twoja obecność jest odczuwalna. Ojcze, myślimy o tych, którzy czują się przytłoczeni obowiązkami. W codziennym pośpiechu łatwo zapomnieć o Tobie. Prosimy, pomóż nam znaleźć równowagę między pracą, odpoczynkiem, a czasem spędzonym z Tobą. Naucz nas stawiać Ciebie na pierwszym miejscu, wiedząc, że wszystko inne znajdzie swoje miejsce w Twoim planie. Boże, prosimy za tych, którzy zmagają się z wątpliwościami w wierze. Może wśród nas są tacy, którzy oglądają ten film i czują, że ich wiara jest słaba, że ich pytania są zbyt wielkie. Panie, Ty jesteś prawdą. Dotknij ich serc swoją łaską. Daj im odwagę, by szukać odpowiedzi i pokój, by zaufać, że Ty jesteś z nimi, nawet w wątpliwościach. Panie, dziękujemy za Twoją cierpliwość wobec nas. Wiesz, jak często błądzimy, jak łatwo zapominamy o Twoich obietnicach. Ale Ty nigdy nas nie odrzucasz. Prosimy, przypominaj nam o Twojej miłości w chwilach zwątpienia. Niech Twoje słowo zakorzeni się w naszych sercach, dając nam siłę, by żyć w świętości. Boże, prosimy za świat, w którym żyjemy. Widzimy tyle podziałów, bólu i niesprawiedliwości. Naucz nas być Twoimi ambasadorami, ludźmi, którzy niosą miłość tam, gdzie jest nienawiść, i nadzieję tam, gdzie jest rozpacz. Daj nam odwagę, by działać w imię Twojej prawdy, nawet gdy świat wokół nas wybiera inną drogę. Ojcze, dziękujemy za dar Twojego Ducha, który mieszka w nas. Prosimy, niech Twój Duch Święty prowadzi nas przez ten dzień. Niech inspiruje nasze myśli, kieruje naszymi słowami i wzmacnia nasze czyny. Niech każdy nasz gest, każda decyzja, każde spotkanie z drugim człowiekiem będzie krokiem ku świętości, którą nam oferujesz. Panie, na koniec tej modlitwy chcemy po prostu trwać w Twojej obecności. Dziękujemy, że jesteś Bogiem, który widzi nas takimi, jacy jesteśmy, a mimo to kocha nas bezgranicznie. Prosimy, błogosław nas, gdy wychodzimy w ten dzień. Niech Twoja miłość prowadzi nas, a Twoja łaska czyni nas narzędziami Twojego pokoju.
Moi drodzy, jeśli ta modlitwa poruszyła wasze serca, proszę, polubcie ten film i zasubskrybujcie kanał Serce Modlitwy. Dołączcie do naszej wspólnoty, która razem szuka Bożego światła i inspiracji. Wasze wsparcie sprawia, że możemy dzielić się tą modlitwą z innymi. Niech Bóg błogosławi was obficie, dziś i zawsze. Idźcie w Jego imię, żyjąc życiem pełnym miłości i świętości. Amen.